Hej, witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Zagrajmy w MSP. Mamy dziś 23 marca, jest godzina 18:32 i jak już zrobiłam lekcję dawno i teraz mi się nudzi, to postanowiłam nagrać dla Was ten odcinek. No i tak, na samym początku chciałam wykonać jedno zadanie z tych takich misji i mogę Was miło poinformować, że film się już przesyła, za 4 minuty będzie przesłany drugi odcinek, a trzeci pewnie wrzucę później niż nagram, więc ten. I tutaj mam jeszcze jedną misję do wykonania, bo jedną już wykonałam przed nagrywaniem. Chyba tu, tak, rozpocznij. Daj 4 autografy innym Movistar, to komu by dać? Wylosujemy sobie. Dobra, damy jej, bo tamtej już dałam wcześniej. No kurczę, już jednej dałam wcześniej, no. No dobra, tą misję na razie ją przeczekamy. Ej, skąd mi się ten strój kojarzy? Nie wiem czemu. Dobra, i możemy w tym czasie iść sobie do oceniania tego tutaj, które ładniejsze i które lepsze. Więc poczekamy. Ok, idź do oceniania, potem stworzymy look. No. Okej. Tylko że tu nic nie ma. Dobra, może jeszcze najpierw szybko zmienimy status. Rywam. Kto powie? I zmienimy sobie kolor na taki bardziej widoczny. Może być, nie no, czerwony tak trochę nie za bardzo, to możemy dać różowy. Będziemy tak sobie, no znowu tutaj nic nie ma, to weźmiemy to. Remis. Wow. <clears throat> Kropka wygrała. No, proszę. O, pozdrawiam Buziaczek, Tusia, Buziaczek. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Okej, i pozdrawiam jeszcze... To już się laguje. I pozdrawiam jeszcze... O Jezu. Pozdrawiam jeszcze Nikola... No, Nikola SP. Bardzo serdecznie pozdrawiam.
Ale zwaliony odcinek. O Jezu. Pozdrawiam Abby. Pozdrawiam Abby. Nie, czekaj. Co ja robię? Gdzie ona jest? No trudno. Musimy jeszcze skończyć to na chwilę i zaraz pozdrawiam dalej. No jak to coś? Jak to jest możliwe, no? Moje. To co ja oceniam. Dobra, mniejsza o to. Dalej, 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 dajcie mi to. Jak możecie zauważyć, mam już 15 level na Movie Star Planet. No i właśnie chciałam dalej to zrobić. Dobra. No to teraz idziemy pozdrowić te dziewczyny. Do końca. Tak. Tak. Abby Rhymes. Dobra, napiszemy jej. I zapraszajcie mnie do znajomych. Przyjmuję każdego, więc... No dobra, zapraszajcie mnie. No nie, już w środę koniec VIP-a, jeszcze teraz ten poniedziałek, wtorek i w środę o 18 będzie koniec. Taki smutek. Dobra, damy jej autograf. Ale to przecież mam tego 15 levela, wczoraj zarobiłam. No i widzicie, mamy już opublikujemy, zagramy w MSP. Jej, możecie już wchodzić na kanał, bo odcinek już się pojawia. I pozdrawiam chyba jeszcze. Hej YouTube, pozdrowisz. Pozdrawiam Karolinę Rudka bardzo serdecznie. Okej. Napisałam jej, że ją pozdrowiłam, żeby nie było już. No dobra. Możemy sobie... O Jezu, pozdrawiam Katrin 030. O Jezu, co ja robię? Ale tutaj wbijajcie też na kanał Iski 229, dobra. Ej, czemu ja to zrobiłam? Wam, kto... Okej. Może jeszcze... Dzięki. Jak skończę, to jej napiszę kanał.
I film pojawi się w czwartek, więc... Otrzymałam specjalne pozdro! O super! Jezu, bardzo dziękuję Katrin 030. Jezu, ale super! O Boże! Jezu, jak ja jej dziękuję za to pozdro. Ale nie, naprawdę nie musiała. Widzieliście, że ja nic nie robiłam, ona sama mi z siebie dała. I Jezu, pozdrawiam Kira na końcu 2A 110. Pozdrawiam. Okej, ej, dosyć dużo dzisiaj tych chętnych na pozdrowienie. Jezu, muszę jej strasznie podziękować. Jezu, naprawdę, nie. To jest po prostu wow. Pierwszy raz ktoś mi dał tak... Ona już mi da trzeci raz pozdro. Ja cię. Dziękuję ci bardzo. Naprawdę, bardzo ci dziękuję. No dalej. Kliknijcie mi w nią. Jak tak się nie da? Aha. I chyba ta Lindsay, nie? Tak. Pozdrawiam Lindsay 115. Bardzo serdecznie. O. Hej. Napiszę jej, że właśnie nagrywam. Hej YouTube. Pozdrawiam bardzo zwariowana dziewczyna 27, bo to jest moja dziewczyna. Moja przyjaciółka i już nie moja. Tak, to była moja przyjaciółka. O tak. Kiedyś z nią chodziłam. Dobra. Pozdrowiłam. Dobra. Czekaj, to na pewno ta dziewczyna? <laughs> Dobra. Mój profil jest ogółem dosyć spoko. Nie. Jezu, co ja robię? Tamta dziewczyna to nie była moja dziewczyna. Bo moja dziewczyna to Szara Laska 1356, której teraz nie ma, ale bardzo ją pozdrawiam. Mam wszystkie trzy z nią. Czemu moja dziewczyna? Otóż to jest moja taka przyjaciółka z MSP najlepsza. No i postanowiłam, że dam ją do tego serduszka. Spoko. Soko. Sypy oko o. Okej. Później napisz swój kanał na YouTube. Spoko. No dalej, Jezus. No i jest już filmik. Oglądnij moje seki. Losowe kony dostają coś z listy życzeń.
Czasu, bo nagrywam. Dobra. Komu tutaj jeszcze dać na ten? Właśnie, damy jeszcze grafa tej Katrin, czy jak tamten? Okej, gdzie ona jest? Katrin. Katrin, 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 Katrin. Gdzie ona jest? No bo... Gdzie ona jest? Tu. Katrin. Okej, i damy jej tutaj... Okej. Musimy jej dać grafa za to, co dla mnie zrobiła. Wow, po prostu mega, mega się cieszę, że mam. Dała mi to pozdro. Już.